Cześć! Manicure hybrydowy to jedna z najpopularniejszych metod stylizacji paznokci. Wyróżnia się m.in. trwałością, niesłabnącym blaskiem i kolorem lakieru hybrydowego cieszymy się aż do 21 dni. Czasem jednak narzekacie na to, że lakier odpryskuje szybciej. Dziś wyjaśnimy, jakie są tego przyczyny i jak skutecznie z nimi walczyć. Najczęstsze przyczyny obniżonej trwałości manikiru hybrydowego to nieprawidłowe przygotowanie płytki paznokcia, a to podstawa, oraz nierównomierne rozłożenie każdej z warstw produktu. Skoro wiemy już, co wpływa na brak trwałości stylizacji hybrydowej, teraz wyjaśnimy, jak zrobić ją dobrze i cieszyć się nią dłużej. Przede wszystkim odpowiednio przygotuj płytkę paznokcia. Pamiętaj o bardzo dokładnym odsunięciu skórek oraz nabłonków porastających płytkę paznokcia. Dzięki temu aplikacja lakieru na całej powierzchni paznokcia będzie łatwa i bardzo precyzyjna. Następnie delikatnie zmatuj płytkę przy pomocy bloczku polerskiego lub pilnika o gradacji 180. Teraz odtłuść płytkę za pomocą wacika nasączonego Semilac Nail Cleanerem. Dla zwiększenia przyczepności i trwałości manicure możesz również zastosować primer bezkwasowy. I paznokcie są gotowe, by aplikować lakiery hybrydowe. Co ważne, po odtłuszczeniu płytki należy uważać, by nie zatłuścić jej ponownie, na przykład przez dotknięcie twarzy lub odebranie telefonu. Kolejnym elementem, który wpływa na trwałość manicure, jest nierównomierne rozłożenie warstw produktu, bazy, wybranego koloru i topu oraz pominięcie zabezpieczenia wolnego brzegu przy ich nakładaniu. Może to powodować odpryśnięcie lakieru hybrydowego od płytki paznokcia pod wpływem dostających się tam kosmetyków lub nawet wody. Jeśli chcesz cieszyć się stylizacją hybrydową do 21 dni, po prostu pamiętaj o zabezpieczaniu wolnego brzegu przy nakładaniu każdej z warstw. Te i wiele innych zagadnień poruszamy podczas szkoleń z manikiru hybrydowego organizowanych w Akademiach Semilac w Poznaniu, Warszawie, Kielcach i Szczecinie. Zapraszamy wszystkich, którzy pragną poznać tajniki perfekcyjnego manikiru hybrydowego. Zachęcamy też do dzielenia się wiedzą. Wystarczy udostępnić materiał.